Cześć, witam w kolejnym filmie z Asphalt dziewięć Legends. Dzisiaj sobie zrobimy ostatni wyścig z klasy B, no, z, e, sezonu klas B, klasa B Novice i, i myślę, że zaczniemy sobie trochę te Getaway. Bo to będzie, z tego co pamiętam, to jest na bank z tymi policjami, więc no, ja nie lubię policji, więc może lepiej, żeby to miał szybko z głowy. Beat the challenge and unlock season. Let's go. No, okej. No dobra, już jestem podczas otwierania tego nowego chapteru pod koniec musiało mi wywalić nagranie. Mm. Mm. Czy tu na wszystko będzie stać? Chyba powinno, no właśnie. A, pierwszy to jest wyścig. A, króciutka trasa. Więc powinno być easy, easy peasy, lemon squeezy.
Hmm. Oj! Ja tego nie zaliczę. No, kurczę. Jakbym nie, nie wyrypał się. Myślałem, że na to nie trafię. Myślałem, że przyjadę, że przyjadę, wiecie, tak, tak obok. Tak na milimetry. A. Przypuszczam, pewno mi zaraz reklama wyskoczy. No właśnie.
Formula One Glory.
Ale nie będę jej pomijać, no po prostu ściszę to. Żebyście nie słyszeli czasem tam niczego. Bo potem jakbym zrobił cięcie, to nie wiem, czy tak jak w przypadku Fruit Ninja w tamtych filmach testowałem, mogłoby się coś popsuć. No, no, ma niech będzie już ten Dodge Challenger S R T osiem. Okej. Teraz zaliczone. Da, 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 da. Dobra, o, hajsy trochę będzie. jedenaście tysięcy siedemset. Znowu wyścig. Chapter trzeci Card Pack.
Jakie to Ferrari Daytona, Daytona S P trzy ładne. No właśnie, pamiętam, one, ono było wcześniej też zrobione z klocków Lego Technic. Zrobione taki samochód Ferrari Daytona w skali, w skali jeden osiem. Oj, oj, oj. No złazić z drogi, co wy? Ja też jesteście policjantami, ale no samochody sportowe od tego są. Żeby ścigać i jechać szybko. X D. No. Dlaczego te, te policje tu nie rozumią? Ja nie wiem. Nie wiem. A, Nissan. Teraz będzie jakaś... Teraz pogoń będzie. A tu nie ma pokazane, jak długa jest trasa ucieczki. Ale przypuszczam, że w tym... W tym sezonie... Yy, ten... Nie będę mógł wam pokazać ostatniej trasy, bo to jest to, o czym ja mówiłem w, po, w poprzednim filmie, że znam taką trasę z pogoni policyjnej, gdzie po prostu mi ucina tak bardzo, że ja wiem, że po prostu by mi pewno tam wywaliło nagranie, więc i to chyba jest właśnie między innymi w tym sezonie tutaj w tym teraz cisnę, ale jeszcze, ale jeszcze to nie jest ta plansza i no ta, ta ostatnia to będzie. To trasa numer siedem. Dobra, no po co mi te policję non stop pokazuje? Przecież ja widzę, co się tu odprawia.
O nie, nie gadajcie, tutaj będzie ten skok taki, muszę dobrze wymierzyć go chyba. Tak, muszę dobrze na te rampy trafić. One nie są idealnie przy ścianach ustawione. To jest minus. Że te rampy tutaj, przynajmniej na tej mapie, one nie były tak idealnie y, do, do ścian przystawione, tylko troszeczkę odstępu między nimi było. Więc trzeba było dobrze trafić na nie. No, już jedna sekcja policyjna za nami. Jeszcze będą... Także dwie sekcje policyjne, które na nagraniu wam pokażę. Teraz na Himalajach. No tego sobie będę brać może te, do tych pogoni będę sobie brać tego yy, Chevroleta Camaro, tego Z L jeden, bo bo on ma dość długie nitro, więc może długo się utrzymać tą jazdą w szwunku. O nie, na, nawiązanie do tej gry, przepraszam. To się ty z Shockwave'em może, ale to sobie można też nazwać jako taka nazwa szwunku. Też w sumie trochę z Shockwave'em. Ojej! Ale lag był. Myślałem, że mi wyrwie nagranie. A właśnie kto... Kto kojarzy, skąd ja mogłem yy, nawiązać to słowo? Skąd, ja, yy, skąd jest nawiązane to słowo jazda w szwunku? To niech napisze w komentarzu, jeśli będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzu, kto z was jakby kojarzy, skąd ja wziąłem to, skąd ja wziąłem to słowo jazda w szwunku. Bo to jest nawiązane z jakiejś innej gry na konsolę, tyle podpowiem. A przynajmniej w moim przypadku na konsolę. Już mówię, kto wie, no to może w komentarzach napisać. Ja tu będę kontynuował dalej moje ucieczki. Policję, weźcie się, odwalcie ode mnie już. Wkurzacie mnie ino. One w ogóle mi nic nie robią coś. Nie chcę im się nic ze mną robić, no. Po prostu jadą z taką samą prędkością jak ja i nic. I se krążą wokół mnie, bo... Okej, to było, to jest... To było dziwne, że ta policja tak się ze mną zderzył. No okej, no nie wnikam. Mm. Dobra. O. Welcome Paradise będzie odblokowane. Himalaje.
Hmm. Może Dodge'a wezmę. Czy mogę to B M W, bo w sumie oba te samochody mają w sumie taką... W sumie te Chevroletka mało co ciekawe jest w klasie też C. Ale w porównaniu do Dodge'a, tego Challengera, którego teraz wziąłem, e, ten Chevrolet ma z jakiś V max dwieście sześćdziesiąt, a ten Dodge potrafi trzysta sześć tam po statystykach jechać. Ojej. Aha, no tak, bo to z góry spadamy, no faktycznie. No, daj mi na to skocznie wjechać, dzięki. No. Dobra. No myślę, że z kolejnego wyścigu nie zdążę, więc będę musiał chyba na następnym filmie. Blokowany sezon Welcome Paradise. I zapraszamy do Paradise'a, no. No. Welcome to Paradise, no. Zapraszamy na Paradise. Dobra. No to co, myślę, że to by było na tyle w tym filmie. W, w kolejnym filmie dokończę sobie robienie tych, tych dwóch wyścigów, no i zajmiemy się za trochę ciekawszą rzecz, która w sumie była nawet w poprzednim filmie też, czyli za B-klasę, ale tym razem na troszkę wyższym poziomie, bo tutaj widzicie, do, do wyższej rangi trzeba trochę samochodów się odwołać, więc to było na tyle, trzymajcie się i do następnego.